Z tej gry, w której robię sklep. No niestety nie nagrało się ostatnio, jak budowałem, ale to nic, bo ja tylko wyznaczyłem. Patrzcie. Tu będą trampki, normalnie tu już są. Co nie? Buty. Yy, ubrania, koszulki, ko te mniejsze koszulki, znaczy te z mniejszymi rękawkami. Tutaj spodnie, tutaj spodenki i tu też koszulki i koszulki. Już kupiłem trochę butów. Nie wiem czemu, ale rozłączyło. A tak w ogóle to dziękuję za osiemdziesiąt sześć subskrypcji, bo tyle jest, kiedy to oficjalnie nagrywam. I czekajcie. Buty już kupiłem do ubrania. Drogie to. Dobra, sklep na razie zamkniemy. I też zapraszam do ankiety, bo ostatnio mamy już no, prawie sto subskrypcji. Dużo już mamy. W ogóle jestem drugi z klasy, jeśli chodzi o subskrypcje moje. Znaczy te, co wy tutaj zrobiliście na tym kanale, bo no, ciekawie się to toczy już. No i tak naprawdę zapraszam do ankiety. Tam możecie sobie wygłosować, co będzie na, na następny, znaczy na ten specjal na sto subskrypcji. I po specjalu na sto subskrypcji będzie dopiero specjal już na, na pięćset subskrypcji. Więc bardzo wam dziękuję. Tam będzie premiera. Zapraszam do tej ankiety. Na razie mamy dziesięć głosów. I dobra. Teraz, aj, zapomniałem, bo dawno nie grałem w tą grę. Co nie? Oni tam, on tu dalej chodzi i brzęczy mi, że kas nie ma otwartych. W ogóle sklep zamknęliśmy?
Dobra, otwarte. Już. Proszę bardzo. Kasa otwarta. Co on tam szuka? Schodów do nieba? Warszawy? Nie. Dobra, wreszcie przyszedł. Myślę, że potrzebujemy albo pracownika jakiegoś, albo kasę samoobsługową. Co tu będzie więcej kosztować? Dwa i pół tysiąca. Czy kasjer? Dwieście dwadzieścia na minutę. Nie wiem, ja bym wolał chyba kasę samoobsługową, ale normalnie też powinny być zwykłe kasy. Chociaż tak na, w prawdziwym życiu. Tak rozważam, kupić czy go nie kupić. Ile bym dostał za taką kasę? Tysiąc. To na razie nie będę chyba nic robić. Idę więcej kupić. Pierw ubrań. Dwadzieścia. I tak mało. Na jednej szafce się pomieszczą wszystkie. I już butów nie mogę kupić. To na razie nie. Skompletujmy całe zamówienie, a potem pojedziemy. Tak będzie najlepiej. Na razie na pracowników nie będę wydawać. Jak to nie ma otwartych kas? Proszę tutaj przyjść. Tu jest otwarta kasa. Nie widzi pan? No i zapraszam do tej ankiety.
Dziękuję wszystkim subskrybentom. Wspierającym jeszcze nie dziękuję, bo jeszcze nie mam. Ale może jeszcze no będę dziękować. Panie, kupujesz coś czy nie? Teraz trochę jak Janusz się odezwałem. On dolar ma tylko po tym zakupie. No to świetnie go z, z pieniędzy wzięliśmy. No ale może ma dzisiaj właśnie wypłatę, bo może to pierwszy. W realu to już nie jest pierwszy. Tak naprawdę to jest ten sam dzień, w którym wy to oglądacie, ale z subskrypcjami może się już zmienić, no. Dziękuję za te <laughs> osiemdziesiąt sześć subskrypcji. Hmm. Jak nie możecie sobie pozwolić na to, co chcieliście, to po co tu przychodzicie? Co ja bank jestem, że mam wam pożyczek udzielać, czy co? A w ogóle wy, widzowie, widzieliście kiedyś, żeby w sklepie udzielano pożyczek? Bo tutaj można, ale ja nigdy tego nie widziałem. No chyba że na tych stanowiskach informacji. Bo tak, Wobi nie, Ikei nie, Castoramie nie. Bo ja tego jeszcze nie widziałem. No chyba że zakupy na raty, to, to, to już, to już nawet w reklamach można zobaczyć. Ale tutaj to raczej nie są zakupy na raty. A no właśnie. Fajnie by było, jakby można tutaj zrobić takie, że klienci sobie zakupy <coughs> na raty robią. Kichnąłem przed chwilą. Fajne by było. Albo takiego kerfusia wstawić.
I to by przyciągało klientów na przykład. YouTuberzy by przychodzili nagrywać z nimi jakieś szorciki. Ty, to by było ciekawe nawet. Jak w tym Cabin Crew y, też jest, że ten, że youtuberzy przychodzą nagrywać filmiki z naszym, z naszą linią lotniczą. No to by było bardzo ciekawe, ale no niestety tak nie ma. I wiem, to jest ciężkie do zrobienia, bo ja nawet tego nie umiem zrobić. No mam jedną grę, ale myślę o, o zrezygnowaniu z tej gry. Nie wiem, piszcie. To jakby coś jest Brookhaven, polskie Brookhaven R P. Nie pamiętam, jak do końca się nazywało. Chyba polskie Brookhaven R P. Ale na dzisiaj to już będzie wszystko. Zaraz zamknę sklep. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i głosy w ankiecie. Pa!